Pomaganie ludziom jest potrzebne. To chyba oczywiste dla wszystkich. Ale czy pomaganie mamy w genach? Aby się tego dowiedzieć, o dobroczynności postanowiłam porozmawiać z najmłodszymi.
Pomóżmy zwalczyć lęk, sięgajmy głębi serc. Jesteś potrzebny, pomaganie jest trendy. Nie metki ciuchów i nie kolorowe sny. Gest jest potrzebny, pomaganie jest trendy.
Pomagać ludziom to znaczy być dobrym.
Pomagać wszystkim.
Można pomagać ludziom w taki sposób, że na przykład pani chce przejść przez ulicę i jedzie samochód daleko, daleko i trzeba pomóc pani przejść przez ulicę.
Na przykład jakby nie zauważył pociąg jakiejś babci i by ją swoim kołem przejechał. Pomagam mamie zrobić nam obiad. W zmywaniu na przykład.
Mama mi pomaga w sprzątaniu pokoju.
Pomoc ludziom to... Ja pomagałam raz tacie malować ścianę. Mój brat mi kiedyś pomógł, jak się chciałam rozejrzeć na ulicy. Chciałam przejść na drugą stronę z moją opiekunką i prawie był go na samochód i mój brat mi pociągnął na kolano.
Pomoc jest potrzebna, tak.
Tak. Potrzebna. Tak.
Ludziom trzeba zawsze pomagać.
Ostatnio zbieraliście misie w szkole, prawda? I czy to była pomoc?
Tak. Akcja misiem wyglądała tak, że miś musiał być czysty i niepodziurany, niezniszczony. I wszystkie dzieci prawie przyniosły.
Trzeba przynieść misie.
No i ja przyniosłam misia, którego lubiłam. Mama mi wybrała, którego ja lubiłam.
To dobrze, czy go lubiłaś?
Fajnie, że oddałaś dzieciom misia, którego lubiłaś.
Tak, tak.
Wszystkim bez wyjątku, którzy potrzebują pomocy.
Trzeba zawsze pomagać, nawet jak jest brzydki albo ładny.
Wszystkim, co potrzebują naszej pomocy.
A ty jak myślisz?
Wszystkim.
Wszystkim. A ty jak myślisz?
Też wszystkim.
Też wszystkim. A ty jak myślisz?
Też wszystkim.
Słucham?
Ja też wszystkim.
Pomaganie jest super!